W Warszawie, w Lasku Bródnowskim dzieci, nastolatkowie zobaczyli, bawiąc się, że jest coś przy drzewie, co im wyglądało jak manekin. Jak podeszły bliżej, się okazało, że to jest naga kobieta przywiązana do drzewa. Możemy sobie to wyobrazić, że wyglądała trochę jak w takich dawnych westernach, tak zwany pal męczarni, przywiązana twarzą zresztą do tego drzewa. No i to już właśnie policjantom dało do myślenia. Tu może nie będę już wchodził w szczegóły, ale właśnie ten nasz medyk no stwierdził przy oględzinach, że jest możliwa motywacja seksualna ze względu na ślady, na obrażenia ofiary. My to nazywamy tak zwane markery seksualne. Narządy płciowe mogą być tymi markerami, ale tutaj psychologia mówi, że nie każdy stricte to, co się nam kojarzy z seksualnością, to też to może być inne też miejsca na ciele.
Po całość zapraszam Cię do telewizji Active Family lub na platformę Wodilla.
Domowy kryminał. Kryminalny talk show.